Dzisiaj znalazłem opuszczony hotel. Dzisiaj do niego wejdziemy. Antarktyda 88. To właśnie ten hotel. Powybijane okna, otwarte drzwi. Tam są zamknięte złote zbroja. Mam śnieżkę i siekierę do bronienia. Dobra, wejdę na kreatywie. Nie wiedzieli to, jak to jest zrobione. Kto to wymyślił. A jeśli ktoś mi się coś znajdę, to mnie nie zabija. Czyli to jest ta góra. Ale coś mówili, że coś jest na górze. Ej, co tam jest? Faktycznie. Ale ja tego nie zmieściłem. To jest straszna historia. Mam takie jeszcze 10. No, a, gdzieś tam podsadzę. Ale na pewno nic mi tak strasznego nie zobaczy, bo oczywiście to jest upuszczone. Tak. No i co z tym strasznego? Ale było to przerażające. Od tamtej pory boję grać sam w nocy. Sam. Ale i tak tam kiedyś to mnie przerażało, ale zobaczyłem przejście. Do czego? Prowadziło mnie na dół. Znalazłem dwa rudy i węgiel. To było, więc to jest plus. Ale wiem, że coś jeszcze ukrywa. Że coś tam jeszcze ukrywało. Gram na kreatywie, żeby nic mnie nie utukło. Jak zaznaczyłem sobie ten biom, pojawiło się to. Świna. Tu przejście. Było przejście. Weszłem tam na dół, tam to taki to. I to bardzo. Ale na szczęście gra na kreatywie, więc nic mi się nie stało. Bo się bałem, a tu było laboratorium przenoszone. Ale ja odważyłem się wejść.
Więc poszłem dalej szybko. Znalazłem daleka postać. Nie wiem, czy jest widać tę postać, ale potem zniknęła. Gramy oczywiście na Xboxie, ale ja nie miałem włączonego gracza. Ale widziałem, że się dołączy. Miał nick R 6 5 555. To mnie zdziwiło. Edor. Edor. Umieszczono kartkę na drzewie. I jeszcze tego. To jest moja wioska, a obok mojej wioski było właśnie dziwne mieszkanie. Potem założyłem różne potwory, tak jak ten. Ja nie spawnowałem. I myślałem, że gramy na kreatywie. Że jesteśmy zawsze. Potem zobaczyłem dużo stojak, które patrzyło się i słuchało. Co tu pisze? To było tylko jedna strona. Ale nie przeczytałem jej do końca, bo się bałem. Oczywiście gram na kreatywie, więc nie muszę się coś wspinać. Ale przeraziło mnie ten budynek, ten mur. To był las był, a nie było murów, nie było tego. To sama flaga. Ale diamentowy otoczony. Ja robiłem to kiedyś, ale teraz się boję tego budynku. Tego już nie było. Miałem tu postawić ten taki budynek. Taki budynek miałem postawić, ale ktoś postawił to za mnie. Bardzo się bałem. I doczekałem się jedzenia. Znalazłem jedzenie. Chociaż gramy na kreatywie. Nawet są tu różne jedzenie. Są tam z daleka resy. I co to jest? Powiedziałem. Czemu to jest haker? Weź to znieś szybko. Po co? Kto to zbudował?
I od tamtej pory mówię, boję się grać w nocy. Może teraz dzień, może teraz dzień, ale to w Minecrafcie. Wtedy grałem w dzień, sorry. Zaraz założyłem redstone. Bo mnie zaciekawiło, co to jest. Bardzo. To coś, to jest dźwięk. I wiem, że coś, co tam jest.
Tu jest miejsce jeszcze. Proszę to dokończyć.
I nie działa. Ale bardzo dziwne. Ktoś ewidentnie chciał to zrobić później. A to też nie jest było. Może odwrócony krzyż. Pan sam mówi, że coś z żelaza. Rzuciłem ściętą śnieżką. I nagle włączyło się. Włączyłem ponownie. To było mega dziwne. Tyle. Gramy o Cyberpunka. Sama historia opowiedziana, więc